A ze mną już mój pierwszy gość, Iwona Nawrocka. Witam bardzo serdecznie z Bewei Studio Poznań.
Witam Państwa i witam Panią.
Dzisiaj wyjątkowy temat, ponieważ będziemy rozmawiać o toksynach w naszym organizmie, o tym, jak nasz organizm oczyszczać z tych toksyn. Skąd biorą się toksyny, które zanieczyszczają nasz organizm?
Jesteśmy narażeni na zanieczyszczenia toksynami tak naprawdę z, z różnych stron, począwszy od powietrza, od smogu, od zanieczyszczeń przemysłowych, skończywszy na tym, co spożywamy, czy nawet wklepujemy sobie z, wraz z różnymi preparatami, na przykład kosmetycznymi. Tam też mogą być substancje, które w efekcie mogą zanieczyszczać również nasz organizm.
Mhm.
Także jesteśmy narażeni z, z wszystkich stron, ale myślę, że nie można tutaj demonizować i znowu popadać w panikę, bo są na to sposoby, żeby się bronić przed tym.
<laughs> No właśnie, o tych sposobach dzisiaj będziemy mówić. Jak długo odkładają się toksyny, zanim zaczniemy odczuwać jakiekolwiek dolegliwości? Jak to wygląda?
No właśnie, to, to nie jest tak, że właśnie gdzieś nawdychamy się, powiedzmy, w jakimś mieście, gdzie jest duży smog i od razu będziemy odczuwać. Znaczy mogą być takie podostre zatrucia, kiedy odczuwamy, powiedzmy, jakieś bóle głowy, ale to wszystko oczywiście jest chwilowe i mija. Natomiast żeby móc już mówić o takich efektach naprawdę zanieczyszczenia toksynami, to potrzeba wiele lat, bo na szczęście mamy bardzo sprawny układ oczyszczający nasz organizm, także żeby doszło do, do zatrucia i do tych efektów, potrzeba wiele lat tych narażenia na te czynniki toksyczne.
Mhm. Mhm.
Nasza wątroba jest szczególnym organem, który kluczową rolę odgrywa właśnie w procesie detoksykacji. Jest to największy nasz organ wewnętrzny, aż półtora kilo i też nieustannie pracuje, także codziennie ma, ma zadanie, które spełnia właśnie jako zdrowy organ, jest w stanie oczyścić, tak jest, nas z tego, co na co dzień wdychamy i czy spożywamy.
Bardzo ważne zadanie. Mhm. Mhm. Co powinno nas zaniepokoić? Co może świadczyć o tym, że mamy zatruty organizm?
No właśnie, więc y, jeśli tak przez długie lata będziemy narażani na te y, zanieczyszczenia z różnych stron, to mogą się pojawić takie objawy, które mogą nas już niepokoić, typu, typu właśnie taka przedłużająca się zmęczenie, apatia, y, taka skłonność do depresji, ale y, również bóle głowy.
Mhm. Mhm. I często też nie możemy pewnie sobie zdawać z tego sprawy, prawda?
Tak, tak, tak.
Bagatelizujemy troszeczkę to, że może gorszy dzień.
Ale może gorszy dzień, czy powiedzmy trudności w zasypianiu, to też, ale wiadomo, że żyjemy też w takim stresie, który też sprzyja takim objawom, natomiast mogą one być już takie Właśnie te, te pierwsze objawy, które świadczą, że coś się z nami dzieje, że, że te, nasz organizm nie jest na tyle wydolny, żeby móc się oczyszczać na bieżąco z, z tych toksyn, więc
Mhm. Mhm. Co powinno nas wtedy zaniepokoić? Co powinno być takim sygnałem, że należałoby poczynić jakieś działania?
przede wszystkim też takie objawy, które, tak jak mówię, przeciążenia wątroby, bo jeśli już przez lata będziemy się zanieczyszczać, wątroba nie będzie w stanie się oczyszczać sama, to mogą się pojawić różnego rodzaju dolegliwości też ze strony właśnie wątroby, czy to takie ciemniejsze plamki na, na skórze głowy, czy, czy na rękach, czy powiększenie tej wątroby, czy bolesność.
Mhm.
To już świadczy o tym, że, że ona wymaga już wsparcia i trzeba zabrać się. Oczywiście nie czekamy na, te, na ten moment, tak.
Na ten moment, tylko działamy wcześniej, oczywiście.
Powinniśmy być świadomi właśnie tych, tych, tych zanieczyszczeń, zwłaszcza to, na co mamy wpływ, bo trudno jest uchronić się powiedzmy od, od, od smogu, prawda, jeśli mieszkamy w, w mieście, ale zwłaszcza mamy wpływ na to, co jemy, bo jednak wiele toksyn dostaje się do naszego organizmu wraz z pożywieniem.
Mhm.
Także tutaj na, należy uważać, właśnie ta żywność wysoko przetworzona, frytki.
Jesteś tym, co jesz. Nie na darmo o tym mówimy, prawda?
Tak, tak już mówiliśmy od, od jakiegoś czasu właśnie w ten sposób. Także tak samo na przykład nie zdajemy sobie sprawy, że sami sobie czasem fundujemy dawkę takich silnych toksyn poprzez powiedzmy jakieś tam zaniedbania. Na przykład trzeba pamiętać, że często nasze pojemniki, gdzie przetrzymujemy chleb, mogą tam pojawiać się grzyby typu pleśniowe i one są źródłem bardzo, bardzo naprawdę silnych toksyn, które długotrwale, że tak powiem, przyjmowane mogą powodować nawet choroby nowotworowe.
Mhm.
Także czyszczenie tych pojemników, no taka prosta rzecz, ale czasem nie pamiętamy o takich drobnych rzeczach, a wiele naprawdę możemy zrobić w takiej codziennej naszej tutaj zwyczajach, żeby, żeby unikać i chronić się przed tymi toksynami.
Mhm. Na czym polega detoksykacja?
Są różne kuracje oczyszczające. Najbardziej taka popularna jest właśnie oczyszczająca między innymi wątrobę, ale i cały organizm, jest taka dieta warzywno-owocowa.
Mhm.
Dużo się o tym mówi i rzeczywiście jest, jest chętnie stosowana.
Teraz chyba najlepszy sezon, prawda? Lato, świeże warzywa i owoce.
Idealny sezon, tak jest, świeże warzywa, owoce i warto naprawdę taką kurację sobie zastosować.
Mhm.
Osoby, które mają jakieś dolegliwości, powinny oczywiście skonsultować się wcześniej z lekarzem, ale każdy zdrowy człowiek może sobie na taką kurację pozwolić, dlatego że ona nie ogranicza nam tutaj witamin czy minerałów, wręcz przeciwnie, tutaj dostarczamy ich w dużych ilościach, więc nie powinno być żadnych deficytów takich żywieniowych, natomiast pozwala nam oczyścić organizm, ponieważ dostarcza wiele enzymów, też takich trawiennych w, w surowych roślinach i warzywach, a również błonnik.
Mhm. Mhm.
Należy oczywiście pamiętać o dużej ilości wody. To zawsze, nie tylko w czasie kuracji oczyszczających, natomiast tutaj szczególnie, bo musimy też pomóc tym toksynom wydostać się z organizmu, ale tak naprawdę to w naszej diecie, przypominamy to już po raz kolejny, powinniśmy naprawdę pamiętać o dobrej jakości wodzie i picie jej naprawdę minimum dwa litry dziennie.
Mhm.
Teraz w czasie takich upałów jeszcze więcej.
Tak jest, woda nam towarzyszy tutaj na stoliku, my też propagujemy ten zdrowy styl życia, także jak najbardziej trzeba pić dużo, dużo wody.
Tak jest.
No właśnie, tutaj wspomniała Pani o tych dietach i owocowych, i warzywnych. A co z głodówką, taką jednodniową? Jak ona wpływa na nasz organizm?
Też jest często stosowana. Tutaj można powiedzieć, że jest dla bardziej leniwych, bo tutaj dwa trzy tygodnie trzeba na warzywach, a tutaj wystarczy tylko jeden dwa dni, ale wymaga też większej jakiejś determinacji i też powinny tutaj uważać osoby, które mają jakieś schorzenia typu dna moczanowa, zwłaszcza jest to przeciwwskazanie.
Mhm.
I dobrze je robić jednak pod kontrolą lekarza, czyli skonsultować się, czy, czy nie szkodzi, nie, nie zaszkodzi nam taka dieta.
Mhm.
Jest ona bardzo tutaj skuteczna, ponieważ mogą też podczas tej, tych dwóch dni głodówki mieć, możemy mieć różne objawy typu ból głowy. Jest to właśnie efekt wydostawania się tych toksyn, bo w momencie, kiedy nie dostarczamy energii z pokarmem, zaczynamy spalać nasz tłuszcz i z tym tłuszczem uwalniają się toksyny i to może być ten efekt takiego złego samopoczucia podczas tych dni.
Mhm.
Na...
I co wtedy zrobić? Bo właśnie wczoraj też gościła tutaj u nas dietetyczka, mówiła, że absolutnie wtedy nie korzystać, nie zażywać żadnych tabletek, żadnych leków.
Z tabletek, absolutnie.
To jest najgorszy błąd.
Absolutnie, tak jest, bo jeszcze bardziej obciążamy wtedy wątrobę, bo trzeba pamiętać, że większość leków jednak jest eliminowana przez wątrobę. Dużo pić, wtedy należy sobie jednak zarezerwować te dwa dni na taki spokój, na relaks i na odpoczynek.
Mhm.
Ale trzeba pamiętać, że nie tylko, że mamy jeszcze inne sposoby, żeby wspomagać sobie też te procesy właśnie oczyszczania. Przede wszystkim możemy korzystać z sauny, jeśli ktoś ma taką możliwość, ale również takie naprzemienne, gorące i zimne prysznice. Chodzi o pobudzenie naszego układu krążenia przez właśnie tę zmianę temperatur takie gwałtowne i, i duże.
Mhm.
Wtedy i układ limfatyczny, i układ krążenia się pobudza i wtedy ułatwia jak najbardziej wydalanie tych toksyn. Także korzystanie z sauny, dobrze by było, żeby stało się to zwyczajem, na przykład codziennym, takie naprzemienne zimne, ciepłe prysznice.
Mhm.
Ale nie można tutaj nie wspomnieć również o zabiegu drenażu limfatycznego. Jak mówimy o pobudzaniu limfy, właśnie mamy do dyspozycji taki zabieg, który idealnie wspomaga nam oczyszczanie z, z nadmiaru toksyn, w ogóle z toksyn, z nadmiaru wody.
Mhm.
Także Zachęcam wszystkich, jeśli ktoś nie zna jeszcze tego zabiegu, do, do, do spróbowania, skorzystania, zobaczyć, jak, jak naprawdę dobrze wpływa na nasz organizm. I oczywiście nie tylko podczas kuracji, ale tak w ogóle od czasu do czasu można sobie wspomóc takim, takim zabiegiem, taką serią zabiegów najlepiej. Chcę tutaj powiedzieć, że jest to zabieg bardzo przyjemny i również jest bardzo użyteczny też w walce z, z celulitem, ale o tym będziemy na pewno mówić następnym razem. Zapraszam wszystkich u nas w studio Bewei właśnie na Świętym Marcinie sześćdziesiąt siedem w hotelu N H. Mamy do dyspozycji Państwa właśnie również ten typ zabiegu i serdecznie zachęcam. Jest, także można też powiedzieć, że, że tutaj, bo chodzi o pobudzenie tego układu krążenia, układu limfatycznego, dlatego też nie można tutaj nie, nie docenić jakby też codziennej dawki ruchu. Mówimy tutaj o oczyszczaniu, o piciu wody, ale jeśli chcemy, żeby nasz układ krążenia, układ właśnie ten wydalniczy był wydolny, powinniśmy też pamiętać o, o codziennej dawce.
Mhm.
To byłoby optymalnie, idealnie, ale przynajmniej raz na jakiś czas, czy, czy to właśnie rower, czy jakaś inna forma aktywności, ale to na pewno nam pomoże utrzymać nasz organizm w lepszej kondycji, w lepszej formie i usprawniać właśnie wydalanie tych toksyn.
Super, bardzo fajnie. Dziękuję bardzo serdecznie Pani Iwono za nasze dzisiejsze spotkanie.
Również dziękuję.
Drodzy Państwo, Was już teraz zapraszamy na krótką przerwę muzyczną, a za chwilę kolejni goście. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.